Ryszard Sobok, bestia z Walimia, choć nie żyje od ponad czterdziestu lat, wciąż wywołuje ciarki na plecach mieszkańców dolnośląskiego miasteczka. Wymordował połowę swojej rodziny, w tym pięcioro dzieci. Jedno jeszcze w brzuchu mamy. Ryszard Sobok w dwa dni zabił siedem osób. Walim to niewielkie miasteczko pod Wałbrzychem. Z drogi prowadzącej do miejscowości rozpościera się piękny widok. Starsi mieszkańcy doskonale pamiętają, co się wydarzyło przed laty. Nadal się zastanawiają, co Ryśka pchnęło do tego, że wymordował niemal wszystkich swoich bliskich. Historia bestii z Walimia zaczyna się jak wiele innych. Rysiek wychowywał się z dwiema siostrami w atmosferze ciągłych małżeńskich nieporozumień i awantur. Ojciec pił i bił. Matka najpierw uciekała z dziećmi do sąsiadów, a dzień później wychwalała swojego dobrego męża. Dziewczynki jakoś to znosiły, ale Rysiek od najmłodszych lat sprawiał problemy. Rysiek od dzieciństwa sprawiał kłopoty wychowawcze. Wagarował i sięgał po alkohol. Gdy nabroił, ojciec karcił go fizycznie, bijąc pasem. Jego rówieśnicy ze szkoły bali się z nim siedzieć w jednej ławce. Do własnej matki odnosił się wulgarnie. Wielu mieszkańców nie miało dobrego zdania o Ryszardzie Soboku. To był człowiek, który budził grozę. Widząc go, ludzie przechodzili na drugą stronę ulicy. Jego wzrok sprawiał, że mieszkańcy wpadali w panikę. Ryszard Sobok i jego życiowa partnerka Krystyna N. mieszkali w drewnianym, rozpadającym się domu przy ulicy Kościuszki w Walimiu. Kobieta miała dwie córki z poprzedniego związku, Tereskę i Grażynkę. Problemy w rodzinie zaczęły narastać. Rysiek stracił pracę. Nie robił nic, żeby swój i rodziny los odmienić. Za swoje życiowe porażki obwiniał bliskich, ale nie siebie. Każdy grosz, który udało mu się zdobyć, przepijał w pobliskiej knajpie, jak wynika z akt sądowych. Jego konkubina też nie pracowała. Mieli wspólne dziecko, dwuletniego synka Marka. Kolejne było w drodze. Krystyna, nie widząc przyszłości z Ryśkiem, chciała zakończyć ten związek. Do tego pojawiły się plotki, że chce przerwać ciążę. Kryzys narastał.
Morderca pewnego wieczoru podsłuchał rozmowę swojej partnerki z jej córką, w której kobieta mówiła, że nie chce mieć z nim dziecka i myśli o aborcji. Jest jedenastego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Od rana pada śnieg i jest siarczysty mróz. W ciągu dnia Sobok wyszedł do lokalnej pijalni piwa. Wieczorem wyraźnie sfrustrowany przyszedł do domu. Chciał coś zjeść. Jego konkubina odpowiedziała, że jest tylko wodzianka. Wodzianka to zagotowana woda z tłuszczem i pokruszony chleb, zeznał śledczym seryjny zabójca. Jedynie na to było ich stać. Ryszard się zezłościł. Będąc pod wpływem alkoholu, morderca od razu przypomniał sobie rozmowę partnerki z jej córką o niechcianej ciąży. Wzburzony Sobok opowiedział jej o podsłuchanej rozmowie. W końcu kobieta przyznała się, że łyka specjalne tabletki, aby urodzić martwe dziecko. To było dla niego jak grom z nieba. Chwycił swoją kochankę za gardło. Gdy ofiara straciła przytomność, zaciągnął na jej szyi śmiercionośną pętlę z kabla i ją powiesił. Obok na tapczanie spał niczego nieświadomy dwuletni Marek, syn Ryszarda Soboka. Chwilę później weszła do mieszkania córka Krystyny, Teresa. Widok wiszącej mamy i siedzącego na tapczanie Ryszarda zmroził jej krew w żyłach. Cofnęła się i zaczęła uciekać po schodach na strych. Zwyrodnialec pobiegł za nią. Gdy dogonił dziewczynkę, złapał ją za szyję. Osunęła się. Zaciągnął na jej szyi kabel i powtórzył morderczy schemat. Gdy wrócił, Marek już nie spał. Jego również postanowił powiesić. W toku prowadzonego śledztwa zeznawał, że musiał zabić dwuletniego synka, bo ten przecież i tak by umarł z głodu bez matki. Gdy chłopczyk przestał się ruszać, przykrył go chustą, a potem napisał ołówkiem notatkę. Tereska na strychu to wszystko z winy Gienki H. Sugerując, że wszystko stało się przez to, że siostra Krystyny namawiała ją do aborcji. Po dokonaniu morderczego dzieła opuścił budynek przez okno w komórce, pozostawiając dzięki temu drzwi wejściowe zamknięte od środka na zasuwę. Noc spędził na strychu rodzinnego domu, a gdy siostra i szwagier poszli do pracy, zszedł na dół. Po zrobieniu sobie śniadania kątem oka zauważył, że w sąsiednim pokoju śpią dzieci siostry Ania i Irek, ale Stanisław, tata Ryśka, już nie spał. Po zjedzeniu śniadania podszedł do ojca i wyznał, co zrobił. Rozzłoszczony ojciec zaczął go okładać laską. Wtedy znów w Ryszarda wstąpił diabeł. Podbiegł do szafki, złapał leżący na niej młotek i zaczął obuchem z całej siły uderzać ojca w głowę. Po chwili ofiara osunęła się na łóżko, konając. Po odłożeniu młotka zwłoki taty nakrył kołdrą i kapą. Na pomoc rzuciły się wnuki Stanisława, Ireneusz i Anna. Dzieci jednak nie miały najmniejszych szans. Szaleniec dopadł i je dusił przed ramionami za szyję, aż przestały oddychać. Upewniwszy się, że nie żyją, ciała zaciągnął do łazienki i powiesił na kablu od anteny.
Jedna rzecz w tej sprawie zastanawiała śledczych, którzy przesłuchiwali Soboka. Po zakończeniu śledztwa jeszcze raz analizowali sprawę. Po dokonaniu zabójstwa Ryszard mógł wyjść i pójść w dowolnym kierunku. On jednak postanowił zostać i ukryć się w nieużywanej komórce. Miał też ze sobą pieprz i nieznaną substancję, żeby pies nie mógł podjąć tropu, wspominają byli milicjanci. Ich zdaniem został, bo chciał zamordować swoją starszą siostrę, do której nie czuł sympatii. Ryszard nie zrealizował jednak morderczego planu. Po wejściu do mieszkania kobieta zaczęła krzyczeć. Natychmiast zbiegli się sąsiedzi. Po kilku minutach pojawili się milicjanci. W sprawie Ryszarda Soboka jest jeszcze jedna nurtująca historia. Otóż po kilku latach, kiedy został skazany i prawdopodobnie wykonano już wyrok, jeden z milicjantów zaczął analizować, że mniej więcej w tym czasie, kiedy morderca przebywał w Walimiu, było kilka przypadków zdarzeń, które zakwalifikowano jako nieszczęśliwe wypadki. Okazało się, że na samej górze Walimia była restauracja, której klienci nieszczęśliwie wpadali do rzeki. Nie była to kwestia rabunku, ponieważ przy ciałach znajdowano wartościowe przedmioty. Ustalono, że w pobliżu miejsc, w których te ofiary zostały utopione, Sobok był legitymowany. Możliwe więc, że stał również za tymi zgonami. Wyrok w imieniu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej zapadł szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Ryszard Sobok został uznany za winnego wszystkich zarzucanych czynów i skazany na karę śmierci oraz dodatkowo na pozbawienie praw publicznych na zawsze. Decyzję podtrzymał nawet Sąd Najwyższy. Oskarżony nie rokuje nadziei na trwałą resocjalizację po odbyciu najdłuższej kary pozbawienia wolności. Trzeba jeszcze podkreślić, że wymierzenie oskarżonemu za zabicie wymienionych dzieci kary innej aniżeli kara śmierci wzburzyłoby opinię społeczną i głęboko zakłóciłoby społeczne poczucie sprawiedliwości. Czytamy w uzasadnieniu. trzydziestotrzyletni Ryszard Sobok został stracony trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w areszcie śledczym przy ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu. Wyrok wykonano przez powieszenie.